Łyczko, reprezentacja Polski U osiemnaście i Stal Rzeszów. Za parę dni mecz na stadionie, który doskonale znasz. Myślisz, że miło będzie za-, zagrać jako reprezentant Polski na tym stadionie, a nie jak Stal Rzeszów?
Myślę, że to będzie, myślę, że to będzie jakieś na pewno ciekawe doświadczenie grać na swoim stadionie w, w innej drużynie. Ale no, przykuwam dużą uwagę, szczególnie do tego meczu właśnie, żeby jak najlepiej się pokazać na tym moim stadionie.
Liczysz, że wyjdziesz w pierwszym składzie?
Mam nadzieję, że, że wyjdę w pierwszym składzie, a jak nie, to złapię jakieś minuty.
Jasne. Co byś powiedział kibicom Stali Rzeszów, żeby co zrobili w piątek po południu?
Żeby przyszli na nas mecz i nas dopingowali.
Jasne. A powiedz, jak, jakie, jak myślisz, jakie są twoje szanse, żeby pojechać na Mistrzostwa Świata z tą drużyną?
E, Szanse na to, czy pojadę, to myślę, że zależą właśnie od tego, jak się pokazywałem w pierwszej lidze i jak teraz będę prezentował swój poziom na, na tym zgrupowaniu. Szanse na pewno jakieś są, po prostu muszę dawać siebie wszystko i po prostu dawać siebie wszystko.
I powiedz na koniec, jak się czujesz w tej ekipie, jak cię przyjęli?
Bardzo dobrze się czuję w tej ekipie, bardzo, bardzo dobrze mnie koledzy przyjęli. Piłkarsko to jest bardzo dobra kadra. Myślę, że o tym wszyscy wiedzą i bardzo dobrze mnie przyjęli i bardzo dobrze się czuję piłkarsko.
Ponoć najlepsza kadra, tak?
No to oczywiście najlepsza kadra.
Słuchaj, to